Cześć! Zakończyliśmy budowanie kalendarza do pracy, ale po wyłączeniu przycisku i rozłączeniu się po ostatnim spotkaniu live przetestowałam jeszcze kalendarz, no i jak się okazało, wkradł się tam mały błąd. No i tak naprawdę to zapomniałam też Wam powiedzieć, że jedną z takich bardzo kluczowych kwestii, która jest po tym wszystkim, jak już zbudujemy cały nasz kalendarz, to jest jego testowanie i sprawdzanie, czy mamy błędy, czy wszystko działa poprawnie, czy działa tak, jakbyśmy chcieli, z założeniami, takimi, jakimi e, po prostu chcielibyśmy, żeby ten kalendarz działał. U mnie się okazało, że jak przełączę się na ekran monitora, że tutaj jak wybierzemy projekt, to zamiast wskakiwać nam projekt, wskakuje nam tutaj checkbox. Przejdźmy sobie zatem do naszego kalendarza i poprawimy to w naszym kodzie. Rozszerzenia, AppScript, wchodzimy do naszego kodu, jak pokazywałam już ostatnio. No i teraz ten kod mamy w tej postaci, która była w ostatnim, w ostatnim filmie. I teraz jak to musimy poprawić? To, gdzie jest tutaj błąd, to błąd jest taki, że mamy założenie, że ten checkbox nam się pojawia nie w tym miejscu, które trzeba. No i faktycznie to założenie jest wpisane w złym miejscu i to ta część niebieska kodu za to jest odpowiedzialna. To, co musimy już wiedzieć, to ta zmiana ma się dokonać wtedy, kiedy będziemy coś robili w komórce A trzy, tak? Więc na pewno to nie może być tu, a z powrotem, tak jak było w tamtym filmie, wracamy to tu. Tylko to nie jest jako kolejne założenie, tylko jak już ruszamy w tej naszej komórce A trzy, to teraz jak już jesteśmy, znowu musimy powiedzieć Excelowi, że dajemy mu wybór. Co ma się stać, jak ja to coś dokonam jakiejś zmiany w tej komórce A trzy? I pierwsze, ta pierwsza część, która tutaj była, to jeżeli, czekajcie, bo to muszę skopiować sobie, bo powiedziałam, że ja to kopiuję z gotowych części, czyli wrzucam kolejne jeżeli. Jak już jestem w komórce A trzy, to teraz, jeżeli komórka A trzy, czyli ten mój, o ten mój checkboxik, tak? I tam będzie zahako-, zaznaczony, czyli, e, będzie ten checkbox zaznaczony, czyli po Excelowemu nazywa się to true, to wtedy mają nam się zadziać te operacje, że nam się zafiltrować, że ma się odfiltrować cały kalendarz. Ale jeżeli ta komórka będzie pusta, czyli nie C trzy, a A trzy będzie puste, to wtedy ma nam się ten włączyć nasz ten checkbox. I teraz zobaczcie, ja tu przekopywałam trochę rzeczy i jak nacisnę sobie zapisz, no to wyskakuje mi błąd, że mam błąd trzydziesty siódmy, w trzydziestej siódmej komórce jest jakiś błąd. To chodzi o to, że ja teraz mam za mało nawiasów i teraz muszę sprawdzić, których nawiasów mi brakuje, bo zobaczcie, ten pierwszy nawias powinien być z tym nawiasem, a ja go mam trochę poniżej. I tak naprawdę to na tej wysokości z tymi ifami tutaj, z tymi funkcjami jeżeli, ja nie mam domkniętego nawiasu. I stąd też właśnie te linie pomocnicze pokazują, co mam otwarte, co mam zamknięte i na jakim poziomie. No i dobra, teraz sprawdźmy, czy nam to wszystko zadziała, czy mamy teraz poprawnie. Dajemy zapisz, przechodzimy do naszej komórki i teraz tak, jak zaznacz, wpiszemy sobie jakiś tydzień, żeby nam się zafiltrował, tydzień szósty. O, zafiltrowało się. Jak wciskamy checkboxa, on nam się odfiltrowuje, kalendarz cały mamy odfiltrowany. Jak będziemy chcieli kalendarz usunąć, znaczy ten checkbox usunąć, no to on nam wraca. Jak tutaj mieliśmy błąd, tak naprawdę wybieraliśmy dane, to wskakiwał checkbox, teraz już nie wskakuje. No teraz musielibyśmy sobie też naprawić tutaj tą listę rozwijaną. W sumie najprościej to będzie, jak sobie po prostu skopiujemy te dane i wkleimy je o w ten sposób. I tak samo tutaj. To wtedy te listy rozwijane po prostu się pojawią. I to będzie jeden sposób. Ale co w momencie, jak ja sobie tutaj o wpiszę coś tak byle co? No w sumie checkbox się nie pojawił, więc może dobrze by było poprawić, żeby się jednak i tutaj pojawił. Więc założenie tutaj, że komórka jest pusta, zróbmy takie, że nie mówmy, co, ma, co jeżeli ma być, tylko w przeciwnym razie, jak będzie każdy inny przypadek, nie za, oprócz zaznaczenia tego checkboxa, to powinna mi się tutaj ten checkbox pojawić. Nie? I teraz przetestujmy. Musimy sobie najpierw zapisać, pamiętajcie. I teraz muszę to sobie przejść do tego kalendarza. I teraz tak. Daję delete, się pojawia nasz checkbox. Daję hack. No, mamy odfiltrowany, więc nie mamy za bardzo jak sprawdzić teraz. O, jak dajemy haczyk, no to nam się odfiltrowuje, a jak wpisuję teraz byle co, nie wiem, liczbę tekst czy coś, to też nam wraca checkbox. Czyli teraz nam tutaj działa już to poprawnie, więc myślę, że ten kalendarz teraz już jest gotowy. Jeżeli znajdziecie jeszcze jakieś błędy, no bo to jest to, że ja przetestowałam ten kalendarz na tyle, ile mogłam. Ja na nim właściwie nie pracowałam, tylko y, stworzyłam go dla kogoś, kto na nim miał pracować. Nie wróciły do mnie y, jakby y, zwrotne informacje, że coś w tym kalendarzu nie działa, ale być może Wy będziecie potrzebowali ten kalendarz do innych celów albo i będziecie chcieli go rozbudować, więc będziecie mieli okazję do modyfikacji kodu.
Albo będziecie go testować i się okaże, że jeszcze w kodzie albo w jakiejś formułce mamy błędy, no i teraz trzeba będzie je po prostu poprawić. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że y, ktoś będzie budował ten kalendarz. Jeżeli ktoś potrzebuje y, jakichś innych narzędzi do pracy, to ja zachęcam Was do kontaktu ze mną. Y, dzięki temu, że skorzystamy z różnych narzędzi y, Google czy Microsoftu do zbudowania sobie właśnie takich plików, oszczędzamy naprawdę sporo czasu. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!